Lat skończył Adam Bień, jedyny żyjący z 16 sądzonych w 1945 roku w Moskwie przywódców Polski podziemnej. Ludowiec, były pierwszy zastępca delegata rządu i minister.
Wrócił do kraju po 5 latach więzienia w Związku Radzieckim. Od lat mieszka w Osali pod Osiekiem w Kieleckiem.
Mnie rehabilitacja nie jest potrzebna. Ja zrobiłem wszystko to, nie tylko ja, ale ci moi koledzy, którzy razem ze mną odbyli tę wędrówkę do Moskwy, zrobiliśmy wszystko to, co powinniśmy byli w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej zrobić. Niczego nie żałuję i jestem dumny, że ja również znalazłem się na tym szlaku jagiellońskim. Powinno nastąpić pojednanie pomiędzy narodem polskim i narodem rosyjskim, dlatego że niedorzeczna jest ich wzajemna nienawiść i cała ich wzajemna historia. Otóż porozumienie narodów polskiego i rosyjskiego nie może nastąpić wtedy tak długo, dopóki zamazane istnieją pomiędzy stosunki pomiędzy tymi dwoma narodami.
W intencji jubilata odprawiono w Staszowie mszę świętą. Listy gratulacyjne przysłali Wojciech Jaruzelski, Tadeusz Mazowiecki, Kazimierz Olesiak, byli żołnierze Armii Krajowej, batalionów chłopskich, przedstawiciele wielu organizacji społecznych.
Zasyłam gratulacje i najlepsze życzenia. Pragnę z tej okazji przypomnieć z szacunkiem pańską drogę życiową.